Kinga Kierczy, witam Państwa bardzo serdecznie w programie Kultura Bliżej Ciebie. W dzisiejszym odcinku zabierzemy Państwa za kulisy pewnego wyjątkowego spektaklu. Chyba nie ma wśród nas osoby, która nigdy nie słyszała o opowieści wigilijnej Charlesa Dickensa. Otóż tutaj w Rybniku jest coś więcej niż zwykła opowieść wigilijna. W Teatrze Ziemi Rybnickiej już ósmego stycznia odbędzie się premiera Rybnickiej opowieści wigilijnej, do której przygotowania rozpoczęły się już dwa lata temu. Na scenie zobaczymy znanych rybniczan z prezydentem Piotrem Kuczerą na czele. Prosimy rozsiąść się wygodnie, bo zaczynamy. Jest mroźny wieczór. Tej nocy samolubny skąpiec Ebenezer Scrooge ma ostatnią szansę, by zmierzyć się ze swoją przeszłością i zmienić przyszłość. Opowieść wigilijna. Opowiadanie Charlesa Dickensa. Książka, która pierwszy raz ukazała się dziewiętnastego grudnia tysiąc osiemset czterdziestego trzeciego roku. W okresie świątecznym często możemy znaleźć jej interpretację na teatralnych deskach. Jest jednak pewna osoba, ksiądz katolicki, Marek Noras, proboszcz Starego Kościoła w Rybniku, który zasiadł dwa lata temu, myśląc o tym, aby stworzyć coś wyjątkowego. I tak oto powstała ona. Rybnicka opowieść wigilijna. Skąd pomysł na to, aby taką rybnicką opowieść wigilijną zorganizować tutaj w Teatrze Ziemi Rybnickiej?
Myślę, że człowiek chce wrócić czasami do czasów młodości. Czasy młodości to czasy seminarium. Tam przefajna grupa, Scena Apikata, grupa teatralna, do której udało mi się należeć. Moim mistrzem pan Roman Michalski, aktor Teatru Wyspiańskiego w Katowicach. I kiedy skończyło się seminarium, skończyła się przygoda teatralna, zaczęły się małe formy z młodzieżą. Jasełka, jakieś takie przedstawienia, które dawały ludziom troszeczkę do myślenia, raczej związane czy to z Wielkim Postem, czy z, z, ze zmartwychwstaniem Jezusa Chrystusa. I kiedyś uczniowie powiedzieli, zróbmy coś więcej. I wtedy się zaczęła przygoda z uczniami, gdzie zacząłem prowadzić grupę teatralną. Grupę teatralną w Młodzieżowym Domu Kultury. Kiedy zostałem proboszczem, to tak pomyślałem, że to już chyba nie wypada zajmować się teatrem. Ale zauważyłem, że gdzieś tam wśród ludzi troszeczkę przygasa duch. Ludzie coraz bardziej się gdzieś tam kłócą, dzielą nas i kwestie polityczne, sportowe. Wszyscy się na wszystkim znają, zamiast szukać tego, co nas łączy.
I potem rozmowa z jedną, z drugą osobą i przyszedł pomysł. Robimy rybnicką opowieść wigilijną, a potem, potem się to już potoczyło.
Jest ksiądz też scenarzystą, reżyserem. Co było w tym wszystkim najtrudniejszego?
Wiesz co, ja nie działam sam. To wszystko jest gdzieś tam od Pana Boga. To yy, ja jako osoba duchowna wiem, że, że yy, Pan Bóg daje dary. I to jest, to jest dar. Yy, ja kiedyś yy, też amatorsko oczywiście, ale grałem w Teatrze Muzycznym w Gliwicach i taką recenzję usłyszałem od pana dyrektora Gabary, który gratował profesjonalizmu. Ja bym nie nazwał tego profesjonalizmem, ja bym to nazwał otwarciem na, na, na Ducha Świętego. Masz dar, masz go wykorzystać. W swoim życiu rób to najlepiej, co potrafisz. Jesteś księdzem, bądź księdzem. Jesteś dziennikarzem, bądź świetnym dziennikarzem, żeby twoje reportaże ludzi budowały i dobrze informowały. Jesteś nauczycielem, rób to jak najlepiej. Masz swoje hobby. Hobby to coś, co cię rozwija. I to też jest dar od Pana Boga. I myślę, że nie było chyba w tym nic takiego. No, może trochę kwestia dopisania <laughs> scenariusza, bo miałem scenariusz przygotowany dla młodych ludzi, a tutaj no to już aktorzy są troszeczkę starsi i wymagający bardziej.
No właśnie, o tych aktorów chciałam spytać, bo to niesamowicie, niesamowita mieszanka, myślę, że mogę tak powiedzieć. I pan prezydent, i pan wice, i pani rzecznik, i dyrektor teatru. Skąd pomysł na to, żeby właśnie takich ludzi zebrać do tworzenia tego spektaklu?
Bardzo ważne w życiu człowieka są relacje, jakie budujemy. Być otwartym na drugiego człowieka, mieć serce dla drugiego człowieka. I kiedy drugi człowiek czuje serce, tym, tym sercem odpowiada. I na początku w ogóle był taki pomysł, żeby to przedstawienie zrobić gdzieś z ludźmi młodymi, z młodzieżą. No ale potem każdemu, komu zaproponowałem, nikt nie odmówił. <laughs> Zrobiło się świetnie, bo to każdy z tych ludzi, czy to pan prezydent, czy wiceprezydent, czy y, dyrektor rybnickich służb komunalnych, czy pani dyrektor przedszkola, y, każdy miał gdzieś tam jakieś teatralne <laughs> przygody, co tylko ja y, postanowiłem wykorzystać.
To nie jest tylko spektakl, bo to także spektakl w wielkiej sprawie. Będą państwo po spektaklu zbierać na e, fundację.
Fundacja Mali Wspaniali. To też taki fajny pomysł, bo wśród osób, które grają, to jest pani ordynator pediatrii, pani doktor Katarzyna Musioł. I kiedy rozmawialiśmy właśnie na temat tego spektaklu, zrodziła się myśl, żeby ci, którzy są związani z miastem Rybnikiem, dlatego Rybnicka opowieść wigilijna, żeby ci ludzie zrobili coś dla tych, którym jakoś no, brakuje zdrowia, takiego szczęścia. I myślę, że przez ten taki gest dobroci chcemy też ich jakoś wspomóc.
Bilety wysprzedały się bardzo szybko. Czy będzie szansa na drugą odsłonę albo może na zupełnie inny spektakl w podobnym gronie?
Myślę, że ktoś, kto nie zajmuje się teatrem, nie wie, ile to mnie kosztuje zdrowia. Oprócz tego, że jestem proboszczem starego kościoła, a więc najstarszego kościoła w Rybniku, to to są nieprzespane noce. Napisanie scenariusza, dołożenie do tego muzyki, którą tutaj zaproponowałem zespołowi Karantuchili, który się zgodził, dobranie konkretnych utworów do konkretnych scen. To są nieprzespane godziny. A człowiek już jest po pięćdziesiątce. Nie mówię nie, nie mówię tak.
Na scenie plejada gwiazd. Niekoniecznie związanych z teatrem, to bardziej gwiazdy Rybnika, a wśród nich Piotr Kuczera, Janusz Koper, Katarzyna Musioł i mąż Sebastian, ksiądz Jakub Dąbrowski, Katarzyna Wieczorek czy Roman Kurzeja. A to i tak nie wszyscy, moi mili. Resztę proszę doczytać na plakacie bądź stronie internetowej we własnym zakresie. Muzykę na żywo wykona zespół Carantohill, znany nie tylko w Polsce z wykonywania muzyki celtyckiej, a zatańczy współpracująca z nim już wcześniej grupa Salake, łącząca taniec irlandzki z innymi gatunkami. Na co dzień raczej nie można pana spo- spotkać na deskach teatru, co sprawiło, że z urzędu przeniósł się pan tutaj do Teatru Ziemi Rybnickiej.
A to tak tylko chwilowo się przeniosłem. No rzeczywiście na deskach teatralnych to raczej mnie trudko, trudno spotkać. E, to pomysł, sam pomysł księdza Marka, żeby pokazać się troszeczkę mieszkańcom z innej strony, że jesteśmy zwykłymi ludźmi i potrafimy też, mamy dystans do siebie, potrafimy się zabawić, potrafimy, czy staramy się dawać nie tylko powiedzmy te, te, te dobre sprawy i rozwiązywać problemy mieszkańców, ale czasami dać uśmiech, bo liczymy na to, że będzie fajna zabawa i że mieszkańcy się będą po prostu no, razem z nami bardzo dobrze bawili, więc to w takim kierunku.
Gdyby nam pan mógł coś opowiedzieć o swojej postaci, którą pan zagra.
No żeby to źle nie zabrzmiało, ale <laughs> razem z prezydentem jesteśmy grabarzami. Także oczywiście no, jest taka, jest taka rola, jest taka rola w tym spektaklu, także będziemy zakopywać grób, czy może inaczej, będziemy występować w takiej scenie oczywiście, gdzie Scrooge jest przez ducha zabrany w przyszłość, gdzie niby umarł i tak dalej, i tak dalej. W związku z powyższym my tam taką, no myślę, że fajną, wesołą scenkę, bo trochę od siebie dodajemy do, że tak powiem, tych postaci literackich. Wprowadzimy może takie poniekąd element rybnicki, no ale to tak, żeby, żeby było wesoło.
A czy długo było trzeba pana namawiać, czy właśnie ta chęć, aby pokazać się mieszkańcom z tej drugiej strony jednak zaważyła na tym, że zdecydował się pan powiedzieć księdzu Markowi tak?
To bardziej, że tak powiem, przyjaźń z księdzem Markiem spowodowała, że może zbyt dużo żeśmy nie oponowali. Dopiero post factum, jak zaczynamy teraz ćwiczyć, trzeba się roli nauczyć, trzeba parę razy przyjść i poświęcić troszeczkę czasu, żeby jednak do tego się przygotować, to tak człowiek się zastanawia, a po co mi to było? No ale, ale generalnie rzecz biorąc, myślę, przyjaźń i mówię, mimo wszystko dobry pomysł i, i, i mówię, pokazanie się troszeczkę z innej strony, no, zadecydowało o tym, że może zbyt wielkich oporów nie było. Gdyby teraz mnie o to zapytać, czy chcę nadal, to nie wiem, co bym odpowiedział, no ale stało się, słowo się rzekło, to trzeba dotrwać do końca.
A jak się gra z panem prezydentem? Jakim współaktorem jest pan prezydent?
No jest wspaniałym, no, ponieważ pracujemy ze sobą na co dzień. Czasami nasza rola też jednak wymaga wyjścia do ludzi, w związku z powyższym musimy zarówno potrafić rozmawiać z ludźmi, z tłumem. W związku z powyższym tutaj aktorem pan prezydent też jest całkiem, całkiem dobrym. Ma gadane, jak co niektórzy twierdzą, w związku z powyższym tutaj problemu nie ma, a mówię, współpracujemy na tyle długo ze sobą, że, że no, rozumiemy się prawie, że bez słów, w związku z powyższym myślę, że uda nam się stworzyć ciekawą scenkę w ramach tego spektaklu.
No muszę powiedzieć, że trochę się zastanawiałem. Swego czasu spotkałem się z księdzem proboszczem Markiem Norasem, proboszczem naszego starego kościoła, który oprócz tego, że jest księdzem, ma właśnie talent aktorski. Okazuje się, że reżyserski. Kiedyś przyszedł do mnie i powiedział, zróbmy taką rybnicką opowieść wigilijną, coś takiego, żebyśmy zebrali na jednej scenie wielu rybniczan po to, żeby stworzyć coś dobrego, po pierwsze, a po drugie, żeby to miało też taki wymiar charytatywny. I właśnie powstała Rybnicka Opowieść Wigilijna, która będzie miała premierę i być może jednorazowo będzie pokazana w tym dniu, aczkolwiek w dwóch osłonach, bo bilety się bardzo dobrze sprzedawały, bo biletów już nie ma na chwilę obecną. Będzie właśnie po spektaklach zbiórka na Fundację Mali Wspaniali. To jest fundacja, która wspiera oddział dziecięcy Rybnickiego Szpitala, więc taka wspólna akcja artystyczna po to, żeby wspomóc tych najmłodszych rybniczan, ale też dać trochę radości w tym świątecznym okresie widzom, którzy zagoszczą na tym spektaklu.
A czy mógłby nam pan troszeczkę opowiedzieć więcej o swojej postaci, o tym, kogo pan zagra w tym spektaklu?
Znaczy ja akurat zagram narratora, więc ja pojawiam się na początku, wprowadzam W treść właśnie powieści wigilijnej i później na samym końcu zamykam spektakl opowieścią o tym, co stało się Scrooge'em, jak zmieniła się jego postawa, jak zadrżało mu serce i jak dzięki temu zmienia się świat, bo od pojedynczych osób, od takich pojedynczych zmian zmieniamy wszystko to, co jest z nas wokół. I tak się stało z, ze Scrooge'em, bohaterem opowieści wigilijnej, jednej no, z takich najbardziej chyba znanych historii związanych ze świętami Bożego Narodzenia i z całym tym okresem. Muszę powiedzieć, że będzie to spektakl wielkoformatowy, dlatego że na scenie pojawi się dwudziestu dwóch aktorów, jedenaście tancerzy z formacji tańca Salaka i zespół Karantu Hill, który właśnie jest też elementem muzycznym podczas tego spektaklu.
Czyli ten spektakl będzie niewątpliwie niesamowity. Jest pan także dyrektorem teatru, w którym się znajdujemy. Możemy powiedzieć, że ten dwa tysiące dwudziesty trzeci rok rozpoczynają państwo z przytupem, tak konkretnie?
No myślę, myślę, że tak. Czy to będzie bardzo konkretnie, to się okaże na premierze, <laughs> dlatego że trwają cały czas próby. Wiadomo, w takim systemie amatorskim, kiedy musimy często po prostu wyciągać skrawki czasu po to, żeby się spotkać, po to, żeby się nauczyć tekstu. Ta praca nie jest łatwa, ale ona finalnie daje bardzo dużo satysfakcji i myślę, że fakt, że na tej scenie spotka się też wiele znanych osób, łącznie z prezydentem miasta Rybnika, panem Piotrem Kuczerą, czy z panią rzecznik Agnieszką Skupień. W spektaklu gra też pani ordynator oddziału dziecięcego, pani Kasia Musioł. Naprawdę, więc myślę, że to będzie taka ciekawostka, wspólnie dobrze spędzony czas z przesłaniem.
Jest pan związany z teatrem, z muzyką. Czy jest w tym wszystkim coś jeszcze, co pana stresuje, jakieś obawy ma pan przed tą premierą?
Wie pani co, przed premierami zawsze są pewne obawy, dlatego że pokażemy to po raz pierwszy, a więc jest zawsze pewien element niewiadomej, tak, czy nam to wszystko dobrze wyjdzie, czy ktoś z tych czterdziestu osób prawie, które są na scenie, się nie za bardzo zestresuje, nie zapomni tekstu. Ale często ta trema i te obawy właśnie powodują to, że jest to wyjątkowe, nowe, inne i mam nadzieję, że ta trema będzie nas tylko mobilizować i powstanie z tego naprawdę znakomita rybnicka opowieść wigilijna.
Trwamy w okresie poświątecznym, który sprzyja postanowieniom noworocznym. Bilety na rybnicką opowieść wigilijną rozeszły się w szybkim tempie. Niech więc zatem będzie to przestroga, aby nie zwlekać do ostatniego momentu, a jednocześnie zachęta, aby w tym nowym roku wybrać się do kina czy teatru, do opery bądź filharmonii częściej niż raz do roku. Ja za dziś bardzo dziękuję i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków programu Kultura Bliżej Ciebie. Do zobaczenia.